Szanowni Państwo, oto dzieła Fryderyka Nietzschego w czternastu tomach. W przekładzie Wacława Berenta, Konrada Drzewieckiego, Leopolda Staffa i Stanisława Wyrzykowskiego. Komplet wydawniczy. Ukazały się w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset dwunastego. Wydanie dzieł, które prezentujemy, opublikował Jakób Mortkowicz. To translatorskie osiągnięcie sprawiło, że Nietzsche był przez dekady w Polsce wielce wpływowym filozofem. Jest tu zarówno Tako rzecze Zaratustra, Poza dobrem i złem, Z genealogii moralności, Dytyramby dyonyzyjskie, Zmierzch bożyszcz, Wiedza radosna, jak i Jutrzenka, Antychryst, Narodziny tragedii, Ludzkie arcyludzkie, a wreszcie Wędrowiec i jego cień, Wola mocy, Niewczesne rozważania oraz jako suplement Ecce Homo. Jest to dobrze znane wydanie, do którego ozdoby oraz portret Fryderyka Nietzschego w akwaforcie wykonał Franciszek Siedlecki, a okładki powstały wedle projektu Jana Bukowskiego, dwóch wybitnych twórców związanych z modernizmem w Polsce. Fryderyk Wilhelm Nietzsche był jednym z najważniejszych niemieckich filozofów drugiej połowy dziewiętnastego wieku, który miał wielki wpływ na filozofię, literaturę i sztukę końca dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Szybka i błyskotliwa kariera naukowa filozofa została przerwana najpierw przez udział w wojnie francusko-pruskiej, a następnie przez choroby. Odtąd jego losy naznaczone zostały problemami ze zdrowiem, aż do choroby psychicznej. Było to życie, które w większym czy mniejszym natężeniu przez trzydzieści lat toczyło się pod nadzorem lekarzy, ale też naznaczone było pracą nad dziełami i myślą filozoficzną. Dzieła Nietzschego wywarły wpływ na kulturę europejską, choć różnie je interpretowano, podkreślano znaczenie jego krytyki moralności, fenomenologię wartości, nihilizm, ateizm, estetykę czy znaczenie dla literatury. Jedni widzieli w nim bardziej filozofa, inni pisarza. W pierwszym zakresie wywarł wpływ głównie na filozofię życia, egzystencjalizm i postmodernizm, a w literaturze wpłynął między innymi na twórczość tak wybitnych pisarzy jak Gide, Malraux, Mann czy Shaw. Rzadko spotykany komplet. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów książki i inne obiekty polskie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, filozofia oraz okładki wydawnicze.
Zakochaj się w antykwariacie.